Netia to jeden z największych, a jednocześnie najszybciej rozwijających się operatorów telekomunikacyjnych w Polsce. Dostarcza kompleksowe, zintegrowane i przyjazne użytkownikowi rozwiązania online'owe. Działa na polskim rynku od ponad dwudziestu lat. Usługi kierujemy do klientów biznesowych oraz indywidualnych. W ofercie znajdują się zintegrowane pakiety usług, transmisja danych, internet, a także rozwiązania głosowe. Pomagamy w rozwoju biznesu naszym klientom. Usługi świadczymy na terenie całej Polski, a także poza granicami kraju we współpracy z partnerami. Często jako pierwsi wprowadzamy na rynek najnowsze światowe standardy w rozwiązaniach telekomunikacyjnych. Dzięki konsekwentnej strategii akwizycji i integrowania rynku telekomunikacyjnego udział Netii w rynku ciągle wzrasta. Przychody spółki w dwa tysiące jedenastym roku wyniosły ponad półtora miliarda złotych. Dbałość o najlepszą jakość usług łączymy z profesjonalną obsługą klienta. Konsultanci biznesowi dostępni są przez całą dobę w Centrum Obsługi Biznesu. Efekty naszych starań są doceniane przez wymagających klientów biznesowych z wszystkich branż. Dodatkowym potwierdzeniem jakości naszych usług są otrzymywane nagrody i wyróżnienia. Jesteśmy do Państwa dyspozycji.